Wyobraź sobie zupełnie inne wakacje. Jedziesz tam, gdzie zawsze chciałeś pojechać, a z każdym kolejnym wyjazdem masz z tego coraz więcej. Każdego dnia podróżują w ten sposób tysiące ludzi na świecie. Ich przeżycia są po prostu niesamowite. Ludzie ci wykonują najróżniejsze zawody, a wszyscy należą do najfajniejszego klubu podróżniczego na świecie DreamTrips. Członkowie DreamTrips korzystają ze specjalnych ofert wakacyjnych w przystępnych cenach. Mają więc możliwość wielokrotnego podróżowania w najlepszych warunkach. I właśnie o to chodzi z tymi niebieskimi banerami You Should Be Here. To nasi zadowoleni klubowicze mówią, powinieneś tu z nami być i przeżywać to samo. Przygody, inspiracje, głębokie przeżycia. Wszystkie te niesamowite sceny pochodzą z filmów nakręconych przez naszych klubowiczów podczas DreamTrips. To autentyczni klubowicze zamieszczają swoje zdjęcia z niebieskimi banerami. Pewnie już je gdzieś widziałeś, bo uczestnicy DreamTrips uwielbiają umieszczać zdjęcia z wyjazdów na Facebooku, Twitterze albo Instagramie. Fotografują się z nimi w znanych miejscach, na imprezach sportowych, w powietrzu i pod wodą. Te banerki były już dosłownie w każdym zakątku świata. Co w takim razie się za nimi kryje? W dwa tysiące piątym roku dwaj przyjaciele zastanawiali się, z jakiego powodu ludzie nie są w stanie naprawdę korzystać z życia. Dlaczego tak niewielu przeżywa niezapomniane chwile w gronie rodziny i przyjaciół? Odpowiedź sprowadzała się do dwóch kwestii: podróży i pieniędzy. Gdyby ludzi było stać na wymarzone wyjazdy i wiedzieliby, jak je zorganizować, więcej by podróżowali. Przyjaciele wymyślili więc najfajniejszy klub podróżniczy na świecie. DreamTrips oferuje członkostwo na dwóch poziomach: Gold i Platinum. By niemal każdy był w stanie podróżować tak, jak o tym marzy, czy będzie to weekend we dwoje, czy większe zorganizowane wyjazdy rodzinne.
This is my first time to see the ocean in real life ever. My daughter is having a blast. We create a lifetime of memories in just a couple of days. You should definitely be here. It was so much fun.
I just got back from an awesome day on the catamaran with fifty of my best friends. Got to go snorkeling and jumping through like waterfalls. This is awesome.
Vacation! I'm on vacation!
Relaks na piaskach Karaibów, odkrywanie piękna Azji, próbowanie lokalnej kuchni – takich ekskluzywnych wakacji możesz oczekiwać w opcji członkostwa DreamTrips Gold. Współpracujemy z najlepszymi ośrodkami, liniami statków wycieczkowych, parkami rozrywek z całego świata, by zorganizować i zaplanować najwyższej jakości usługi. W wielu przypadkach odbierzemy Cię z lotniska, nawet urządzimy przyjęcie na Twoją cześć. Skorzystasz z takich usług jak prywatna wycieczka, zabiegi spa czy zwiedzanie. Członkostwo Gold to nietuzinkowe imprezy sportowe, koncerty i bogata oferta sportów outdoorowych.
I zip lines in Latin America, and it's like all these A T V and everything. It's like awesome.
Nieważne, czy jedziesz za granicę, czy na wypad weekendowy bliżej domu, DreamTrips pomoże w realizacji niezapomnianych przeżyć. Klubowicze Gold mogą być spokojni dzięki naszej gwarantowanej cenie Dream Price Promise. Zarezerwuj jedną z naszych imprez DreamTrips, a jeżeli w ciągu siedmiu dni znajdziesz podobną w niższej cenie, otrzymasz stuprocentowy zwrot kosztów od DreamTrips. Członkowie korzystają z systemu rezerwacji z ekskluzywnym Rate Shrinker, czyli technologią redukującą koszty. Oto jak działa. Powiedzmy, że rezerwujesz przelot lub pokój hotelowy. Jeśli taryfa zmienia się już po rezerwacji, Rate Shrinker automatycznie obniża ją do pierwotnej ceny, a ty dostajesz zwrot nadpłaconej kwoty. Członkostwo DreamTrips Gold pozwala na skorzystanie z tej niesamowitej opcji, gdy rezerwujesz swój wyjazd. Inną korzyścią członkostwa jest serwis DreamTrips Concierge dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Dostajesz to wszystko jako członek Gold w cenie wyłącznie pięćdziesięciu dolarów miesięcznie. A bardziej wymagającym oferujemy DreamTrips Platinum. Jako członek Platinum korzystasz z wszystkiego, co jest w pakiecie Gold i z możliwości rezerwacji ekskluzywnych wakacji Platinum oraz dodatków na każdym oferowanym wyjeździe. Będziesz mógł skorzystać z takich dodatków jak dostosowane do wycieczki podwyższenia standardu, zniżki do spa czy niższe opłaty Green Fee, upgrade do ekskluzywnych pokoi, bilety, dodatkowe wycieczki i dużo więcej. Jako klubowicz Platinum możesz wcześniej się zameldować i później wymeldować oraz korzystać z luksusowych transferów lotniskowych. To, co oferuje członkostwo Platinum, możesz mieć za jedyne sto dolarów miesięcznie.
Especially this building behind us, it's so awesome. It doesn't even seem like it really exists.
Now families get to be playing together. It's pretty, pretty awesome.
Którąkolwiek opcję wybierasz, jesteś częścią rodziny DreamTrips. Będziesz korzystać z niesamowitych podróżniczych doznań za niższą niż normalnie cenę przy zachowanym standardzie, komforcie, stylu i dobrej zabawie.
I co ważne, za każdego wpłaconego dolara otrzymujesz punkty DreamTrips, których możesz użyć do nabycia kolejnych wypraw. Jeśli zapiszesz się teraz, otrzymasz od razu trzysta punktów DreamTrips, których możesz użyć, planując pierwsze niezapomniane wakacje. Romantycznie i inspirującą wyprawę DreamTrips.
Here we are, day one, Kilimanjaro, first night sleeping in the tents. I gotta tell you, it was a pretty amazing <laughs> experience.
Jesteśmy prawdziwą podróżniczą społecznością, ale to, z czego jesteśmy dumni, to nasze serce. Nasza kultura opiera się na dawaniu i wkładzie w dobrostan innych. Celem jest pomoc ludziom. To doświadczenie pomaga żyć lepiej i pełniej. Fundacja WorldVentures daje swoim członkom możliwość pracy dla lokalnych organizacji non-profit, organizacji wspierających dobre zmiany w życiu potrzebujących dzieci i społeczności, w których żyją. Tak naprawdę pomożesz już będąc klubowiczem, ponieważ wszystkie koszty operacyjne WorldVentures są pokrywane ze składek DreamTrips. Od dwa tysiące czternastego w U S A nasi klubowicze pomogli w zebraniu trzystu dwudziestu pięciu tysięcy dolarów i zbudowali trzynaście boisk sportowych. W Gwatemali wybudowali pięćdziesiąt trzy szkoły i pomogli w organizacji pięćdziesięciu jeden wycieczek wolontur. Do dziś nasi klubowicze wolontarystycznie przepracowali dziesiątki tysięcy godzin podczas wolonturów. Te unikalne wycieczki pozwalają uczestniczyć w projektach zmieniających życie wielu dzieci na świecie. Ale i tak większość klubowiczów ci powie, że biorąc aktywny udział w wolonturze, ty otrzymujesz największy dar. Dar radości zmieniania świata na lepszy. Krok po kroku.
It's been phenomenal. I, I just can't explain it. You can't put it on paper till you come and see these children and you come and work with an international team.
And it's so great to uh, be here and to share with these beautiful children and the teachers who have the heart to stay, care for these kids. It's unbelievable. I'm so glad I'm here. This has forever changed me.
Chętnie dajemy każdemu szansę czerpania radości z wywierania wpływu na jakość życia ludzi na całym świecie. Na co jeszcze czekasz? Nieważne, który rodzaj członkostwa wybierzesz, DreamTrips pozwoli ci spełnić marzenia, a wspomnienia pozostaną na zawsze. Nasza filozofia to dawanie ludziom radości, wolności i spełnienia. To dlatego nasi założyciele stworzyli tę społeczność, by pomóc wzbogacić życie ludzi wyjątkowymi, przystępnymi cenowo doświadczeniami. Założyciele wzięli pod uwagę możliwość finansowej gratyfikacji dla ludzi, którzy chcą pomóc innym doświadczyć więcej. DreamTrips to produkt WorldVentures, firmy założonej, by dać możliwość połączenia pracy i zabawy w zupełnie nowy sposób. Od samego początku WorldVentures chce udowodnić, że można zarabiać żyjąc.
Chcemy podzielić się tym pomysłem i pokazać, jak skorzystać z tej możliwości, zostając przedstawicielem WorldVentures. Pamiętaj, to całkowicie opcjonalne. Nie musisz być przedstawicielem, by być częścią społeczności. Rozumiemy, że to nie jest dla każdego. Jeśli jednak szukasz sposobu na polepszenie swojego życia, zarobienia ekstra pieniędzy, dajemy Ci szansę współprowadzenia DreamTrips, najbardziej ekscytującej społeczności podróżników na świecie. Jako jeden z największych bezpośrednich sprzedawców w branży na świecie, WorldVentures ma przedstawicieli w dwudziestu pięciu krajach, a dzięki przejrzystości i otwartej filozofii zarządzania marka stała się jedną z najbardziej zaufanych w sprzedaży bezpośredniej. To ścieżka, którą przeszliśmy. Nie ma dla nas planu nie do zrealizowania, a Tobie ułatwiamy dzielenie się tym pomysłem. Nie martw się, jeśli nie jesteś salesmanem. WorldVentures pomoże w osiągnięciu sukcesu. Niezależnie od tego, czy zajmiesz się tym dodatkowo, czy zaangażujesz na cały etat, pomożemy w kwestii szkolenia oraz zapewnimy wsparcie w budowaniu własnego biznesu i osiągnięciu zamierzonych celów.
This is unbelievable. And here's the deal. If you guys really wanna do this, if you wanna do it in a big, big way, just make it happen.
I joined WorldVentures oh, slightly over four years ago, and right now living the lifestyle that I want, always wanted, and I know that through WorldVentures, I'm able to get this lifestyle by putting in my effort, my time, and everything. I think this platform can truly help ordinary people become extraordinary.
Za jedyne dziewiętnaście dolarów dziewięćdziesiąt dziewięć centów miesięcznie oraz jednorazową opłatę wstępną w wysokości stu dolarów możesz zostać przedstawicielem WorldVentures, światowego lidera na rynku bezpośredniej sprzedaży wycieczek turystycznych. Im więcej członków DreamTrips pozyskasz, tym wyższy będzie Twój dochód. Oto przykład. Jeśli pozyskasz trzech nowych członków DreamTrips Gold w ciągu pierwszych dwudziestu ośmiu dni, zarobisz sto dolarów. Potem, jeśli pozyskasz tylko jednego członka, zniesiemy opłatę przedstawiciela i składkę członkowską. Przy pozyskaniu dwóch kolejnych osób w ciągu dwudziestu ośmiu dni zarobisz trzysta pięćdziesiąt dolarów w bonusach. Gratulacje, biznes zaczyna przynosić dochody. Przy dwunastu osobach w Twojej sieci w ciągu miesiąca kalendarzowego kwalifikujesz się do promocji Wings and Wheels zaczynającej się od trzystu dolarów. Pamiętaj, że nie musisz pozyskiwać dwunastu nowych członków, a jedynie przynajmniej pięciu. Załóżmy, że osobiście pozyskałeś sześć osób do Twojej sieci. Jeśli każda z nich pozyska choć jedną, daje Ci to w sumie dwunastu członków w Twojej sieci. Wraz z powiększaniem się sieci rośnie Twój potencjalny dochód do dziewięciuset dolarów miesięcznie. Pomyśl tylko, co możesz zrobić z dodatkowymi trzystoma czy dziewięciuset dolarami miesięcznie.
Możesz użyć zebrany bonus, by polepszyć sobie jakość życia, a nawet przesiąść się do srebrnego B M W. I ostatecznie zarabiasz prowizję od każdej miesięcznej składki opłaconej przez członka Twojej sieci. Ponieważ to koncepcja globalna, globalny jest również potencjalny zasięg sieci, co daje możliwość zarabiania jeszcze więcej. Pamiętaj, to regularny biznes, który wymaga czasu, energii i wysiłku w zależności od Twoich celów. Im więcej włożysz, tym więcej wyciągniesz.
I sat down, I listened, and it was the smartest decision I ever made to get involved with WorldVentures. Now it's five years later. We basically have all the time freedom that we want. We have all the financial freedom that we want. We travel all over the world. We're able to do whatever we want, whenever we want.
Zabawa, wolność i spełnienie. Ta filozofia to podstawa wszystkiego, co robimy. Chcemy, aby wszyscy mogli doświadczyć w życiu więcej, zarobić więcej i przyczynić się do stworzenia jeszcze bardziej niesamowitego świata. Setki tysięcy ludzi z całego świata już do nas dołączyło i będzie nam niezmiernie miło, jeśli dołączysz i ty. Zostań przedstawicielem WorldVentures i zacznij własną podróż, by przeżyć więcej i doświadczyć więcej. You should be here. Powinieneś tu być.